Witajcie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Kochani, chciałbym dzisiaj przeczytać z listu świętego Pawła do Rzymian część roz, rozdziału siódmego od, od wersetu jeden do wersetu trzynaście. Mam nadzieję, że mi się uda, plus jakiś tam komentarzyk prosto z serca dla Was. Zanim to zrobię, chciałbym przeczytać końcówkę z rozdziału szóstego, dwa wersety, wersety dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, jako wstęp, moi drodzy. Uwaga, czytam. Teraz zaś wyzwoleni od grzechu, a oddani w służbę Bogu, macie pożytek w poświęceniu, a za cel żywot wieczny. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Więc, moi drodzy, celem, który mamy osiągnąć, to żywot wieczny. I ten cel osiągamy poprzez to, iż przez wiarę naszych serc możemy trwać w łasce Bożej i możemy żyć poprzez życie Jego. Możemy przyoblekać Go, Chrystusa Jezusa, moi drodzy. A po prostu, kiedy Go przyjęliśmy, On jest w nas. I Bożym pragnieniem jest to, abyśmy Go poznawali. Więc, kochani, yy, warto się zastanowić nad tymi fragmentami i w tym kontekście chcę przeczytać ten rozdział, oczywiście siódmy. Więc yy, wszędzie tam, gdzie yy, będę czytał zakon, bo tak jest tutaj w moim tłumaczeniu, yy, czytajcie prawo, bo słowo zakon nie każdemu jest znane, natomiast chodzi o prawo, o po prostu. <clears throat> Więc, kochani, yy, czytam bardzo ważny tekst. Czytam to po to, abyśmy osiągnęli swoje przeznaczenie w Chrystusie Jezusie. Abyśmy doświadczyli zbawienia naszej duszy i abyśmy, gdy umrzemy, byli ludźmi zbawionymi, żyjącymi w Chrystusie Jezusie, moi drodzy. Rozdział siódmy od wersetu jeden. Czy nie wiecie, bracia, mówię przecież do tych, którzy zakon znają, że zakon panuje nad człowiekiem, dopóki on żyje. Albowiem zamężna kobieta za życia męża jest z nim związana prawem, ale gdy mąż umrze, wolna jest od związku prawnego z mężem. A zatem, jeśli za życia męża przystanie do innego mężczyzny, będzie nazwana cudzołożnicą. Jeśli by jednak mąż zmarł, wolna jest od przepisów prawa i nie jest cudzołożnicą, gdy zostanie żoną drugiego męża.
Przeto, bracia moi, i wy umarliście dla zakonu przez ciało Chrystusowe, by należeć do innego, do tego, który został wzbudzony z martwych, abyśmy owoc wydawali dla Boga. Albowiem, gdy byliśmy w ciele, grzeszne namiętności rozbudzone przez zakon były czynne w członkach naszych, aby rodzić owoce śmierci. Lecz teraz zostaliśmy uwolnieni od zakonu, gdy umarliśmy temu, przez co byliśmy opanowani, tak iż służymy w nowości ducha, a nie według przestarzałej litery. Więc, moi drodzy, można żyć w taki sposób, tu na ziemi już, kochani, um, aby prowadzić swoje życie w wolności od grzechu, w wolności od zakonu, od prawa, w wolności od przeklętej zasady życia i funkcjonowania człowieka, która weszła w Edenie na wszystkich ludzi. Więc, kochani, tutaj jest bardzo fajny przykład podany, że kiedy jest małżeństwo, jest mąż i żona, to związani są, gdy zawarli związek małżeński, są związani prawnie, mają swoje obowiązki względem siebie, prawda? Prawo ich wiąże. I kiedy by się rozeszli i um, dopóki żyją, są związani po prostu przez to prawo. E, natomiast gdy jedno z nich umrze, e, to prawo nie obowiązuje. Ta strona, która umarła, poprzez to, że umarła, jest wolna od tego prawa, a ta osoba, która żyje, też jest wolna od prawa, które wcześniej te dwie osoby e, obowiązywało, związywało. Oni byli poddani pod to prawo, ale gdy jedna osoba umiera, to ta druga jest wolna, nie jest związana. Tak też Bóg postanowił, że gdy umrzemy czemuś, to będziemy mogli żyć w kimś i w czymś. Więc, moi drodzy, w wersecie szóstym jest napisane: lecz teraz zostaliśmy uwolnieni od prawa, od zakonu, gdy umarliśmy temu, przez co byliśmy opanowani. Przez co byliśmy opanowani, moi drodzy? No przez grzech i śmierć, przez to prawo grzechu i śmierci, prawda? Więc kiedy Bóg chce, żebyśmy obumarli temu, żebyśmy przestali według tego żyć, a żyli w Chrystusie, w nowości ducha, można powiedzieć w nowości życia. Więc, moi drodzy, nie można być i pod tym, i pod tym. Trzeba wybrać, pod którym prawem człowiek tu na ziemi chce żyć.
Chciałbym przeczytać w związku z tym z listu do Rzymian, szósty rozdział od jeden do czternastu. Troszeczkę rozszerzę te treści. Więc kochani, słuchajcie, to jest mowa o chrzcie wodnym. To jest mowa o podstawowej prawdzie, Bożej prawdzie do życia ludzi, do życia ludzi wierzących. Cóż więc powiemy, czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przenigdy. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy. Czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni, zanurzeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Wiedząc to, że nasz stary człowiek wespół z Nim został ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało unicestwione, byśmy już nadal nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. Jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że też z Nim żyć będziemy. Wiedząc, że zmartwychwzbudzony Chrystus Jezus już nie umiera, śmierć nad Nim już nie panuje. Umarłszy bowiem dla grzechu, raz na zawsze umarł, a żyjąc, żyje dla Boga. Podobnie i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a za żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Moi drodzy, wspaniała wieść. Gdy umarliśmy wraz z Chrystusem Jezusem, kiedy wierzymy w tą prawdę, to doświadczamy wyzwolenia od panowania grzechu, od panowania śmierci w człowieku. Grzech i śmierć weszła w Edenie na wszystkich ludzi, mieszka w ludziach, jest zasadą, jest pewnym prawem, według które, które działa w człowieku. Jest to przeklęte prawo. Natomiast w Chrystusie Jezusie jest wyzwolenie, uzdrowienie, ratunek od funkcjonowania według przeklętego prawa grzechu i śmierci. Moi drodzy, yy, czytam dalej. Siódmy rozdział od wersetu siódmego. Cóż więc powiemy, że zakon to grzech? Przenigdy. Przecież nie poznałbym grzechu, gdyby nie zakon. Wszak i o pożądliwości nie wiedziałbym, gdyby zakon nie mówił, nie pożądaj.
Lecz grzech przez przykazanie otrzymał bodziec i wzbudził we mnie wszelką pożądliwość, bo bez zakonu grzech jest martwy. I ja żyłem niegdyś bez zakonu, lecz gdy przyszło przykazanie, grzech ożył, a ja umarłem i okazało się, że to przykazanie, które miało być mi ku żywotowi, było ku śmierci. Albowiem grzech, otrzymawszy podnietę przez przykazanie, zwiódł mnie i przez nie mnie zabił. Tak więc zakon jest święty i przykazanie jest święte i sprawiedliwe i dobre. Czy zatem to, co dobre, stało się dla mnie śmiercią? Przenigdy. To właśnie grzech, żeby okazać się grzechem, posłużył się rzeczą dobrą, czyli prawem, by spowodować moją śmierć, aby grzech przez przykazanie okazał ogrom swojej grzeszności. Więc, moi drodzy, yy, myślę, że powinniśmy te sprawy przemyśleć. Prawo nie jest po to, abyśmy z przestrzegania prawa byli zbawieni, usprawiedliwieni, bo, bo Bóg wie i my też to powinniśmy wiedzieć, że nie jesteśmy w stanie bez łaski Bożej, bez zdolności Bożej, bez Chrystusa Jezusa wypełnić e, prawo, sprostać wymaganiom Bożym. Więc żyjemy w stanie przekleństwa, żyjemy w stanie potępienia, w stanie winy, e, więc nie to jest rozwiązaniem, nie ten sposób życia i funkcjonowania jest dla nas rozwiązaniem. Tak więc musimy umrzeć prawu. Prawo było dane po to, aby grzech się jakby był obnażony, ukazany, urealniony. Ten grzech, który jest w człowieku i który człowiek w swoim życiu wyjawia, przejawia. Więc, moi drodzy, prawo jest dobre w, ty, w takim kontekście, że obnaża człowieka, obnaża jego grzech, jego zepsucie, obnaża jego niemoc, bezsilność i bezradność. Obnaża człowieka i człowiek powinien sobie uświadomić to, że nie jest w stanie wypełniać Bożego prawa, nie jest w stanie o własnych siłach, w swojej mądrości, w swoich zdolnościach, w swoich uczynkach sprostać wymaganiom Bożym. Tak więc człowiek żyje jako grzesznik, a, który jest winny przed Bogiem. Taki człowiek żyje przeklętym rodzajem życia, wyraża przeklętą naturę człowieka. Więc, kochani, nie tak yy, ma być.
Więc chciałbym, abyśmy przeczytali, moi drodzy, teraz z listu, z rozdziału ósmego, werset jeden dwa. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, bo zakon ducha, prawo ducha, który daje życie w Chrystusie, uwolnił cię od prawa, od grzechu i śmierci. Więc, moi drodzy, prawo ducha, zakon ducha daje życie. To jest inne prawo, które Bóg w nas włożył i my powinniśmy się poddać pod manifestację tego prawa. Przyjęliśmy Chrystusa, przyjęliśmy Jego Ducha. On w nas jest i On stał się dla nas prawem, zasadą, według której powinniśmy żyć. Zasadą, której powinniśmy się poddać, po to, aby ta zasada, manifestacja Ducha Chrystusa Jezusa nas uformowała po Bożemu, według woli Bożej. Więc żyjąc w Chrystusie, uwolnieni jesteśmy od prawa grzechu i śmierci. Chciałbym to pokazać może w taki sposób. Stary człowiek, cielesny, zmysłowy, zaprzedany grzechowi, w którym działa prawo grzechu i śmierci, jest człowiekiem, w którym działa ta przeklęta, przeklęta zasada, tak? Więc, moi drodzy, jakby to powiedzieć wizualnie, bardziej z takiego, wiecie, środowiska, którego znamy. Jest tak zwana siła grawitacji i cokolwiek upuścimy, nawet taki papierek, o, on leci w dół. Działa siła grawitacji, prawda? Nie widzimy tej siły, ale ona jest. Ona ma swój autorytet, swoją moc, sprawczą moc, tak? Po prostu działa. To jest prawo. I teraz to prawo, ta zasada, siła grawitacji, niech będzie takim obrazem tego prawa grzechu i śmierci, które weszło w Edenie na wszystkich ludzi. Więc, moi drodzy, to działa w człowieku, to żyje w człowieku, to się w człowieku przejawia. To jest moc, to jest autorytet diabelski akurat. To jest diabelski posiew, który wszedł na wszystkich ludzi. I to w nas żyje. Grzech i śmierć w nas się przejawia. Dlatego um, nasze ciała chorują, dlatego jesteśmy też pod wpływami demonicznym, demonicznymi, niektórzy są nawet opętani, dlatego też umieramy. Więc to są przejawy tego prawa, niebożego prawa, niebożej zasady. Więc, kochani, drugie prawo to jest prawo ducha życia. I żeby to zobrazować, chciałbym powiedzieć um, o tym, że samolot, żeby leciał, to musi wytworzyć siłę nośną. Po to są mu dane skrzydła. Skrzydła mają określony profil i kiedy samolot się porusza, to skrzydła wytwarzają siłę nośną. I ta siła nośna musi być większa niż to prawo grawitacji. Grawitacja ogranicza, nie pozwala, pociąga samolot z powrotem do ziemi. Natomiast prawo e, siły nośnej e, musi być na tyle silne, e, żeby przezwyciężyć to prawo e, grawitacji. I tak też jest z życiem w Chrystusie Jezusie. Tak też jest ze służbą Ducha, a tak też jest z przejawem Ducha życia w nas. E, Z tą nową zasadą, którą Bóg w nas w Chrystusie włożył w Duchu Świętym. Kiedy poddajemy się pod działanie Chrystusa, kiedy poddajemy się pod służbę Ducha, pod przejaw Ducha, ekspresję Ducha, to ten Duch łamie tą zasadę grzechu i śmierci, wyzwala nas z tej zasady grzechu i śmierci. I na naszych śmiertelnych ciałach zaczyna się przejawiać inne prawo. Prawo, które uwalnia, które uzdrawia, które inspiruje, pokrzepia. Prawo ducha życia. To jest żywy Chrystus w nas, pneumatyczny Chrystus w nas, pneumatyczne Słowo Boże w nas. Inna zasada życia. Żyjąc w Chrystusie, wzrastając w Chrystusie, wzrastamy um, w doświadczeniu, um, które łamie, wyzwala nas z tego prawa grzechu i śmierci. Dlatego znikają zniewolenia duszy, nasze serce jest przemieniane, to centrum człowieka, tak? Emocje, uczucia, myśli, pragnienia, myśli, wola ludzka jest zmieniana pod wpływem tego prawa. Tak samo nasze ciała są uzdrawiane pod wpływem tego prawa. Jesteśmy pokrzepiani według tego prawa, inspirowani według tego prawa. To prawo to osoba, to prawo mówi, to prawo w nas wzrasta, to prawo w nas ma taką sprawczą ekspresję. I to jest ten zmartwychwstały Chrystus Jezus w nas, moi drodzy. Więc chrześcijanie, czyli my, powinniśmy żyć w zmartwychwstałym w oparciu o życie zmartwychwstałego, prawda? Chciałbym jeszcze przeczytać wersety pięć, od pięć do czternastu, też ósmy rozdział. Bo ci, którzy żyją według ciała, ciało żyje według tej grawitacji prawa grzechu i śmierci.
Więc ktoś, kto w tym żyje według tej zasady, umrze, moi drodzy, i żyje w, jako grzesznik, żyje w potępieniu i zapłatą za ten sposób życia jest potępienie, po prostu wieczne potępienie, wieczne oddzielenie od oblicza Bożego. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne. Ci zaś, którzy żyją według ducha, myślą o tym, co duchowe. Albowiem zamysł ciała to śmierć, a zamysł ducha to życie i pokój. Dlatego zamysł ciała jest wrogi Bogu, nie poddaje się bowiem zakonowi Bożemu, bo też nie może. Ci zaś, którzy są w ciele, czyli żyją pod prawem e, grawitacji, którym jest e, prawo grzechu i śmierci, Bogu podobać się nie mogą. Oni jeszcze nie umarli dla funkcjonowania tego prawa w nich. Więc tacy ludzie nie podobają się Bogu, nie wykonują woli Bożej. W nich nie jest realizowany plan zbawienia, wola Boża. Więc tacy ludzie się Bogu nie podobają. Ale wy, i tu jest mowa o tych, którzy żyją w duchu, w duchu Jezusa, w duchu życia. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie jest Jego. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało martwe jest z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie. A jeśli duch tego, który Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, wtedy ten, który Jezusa Chrystusa z martwych wzbudził, ożywi i wasze śmiertelne ciała przez Ducha swego, który mieszka w nas. Tak więc, bracia, jesteśmy dłużnikami nie ciała, aby żyć według ciała. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. Ale jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie. Chodzi o to prawo. Jeżeli żyjemy w duchu, to rozwijamy się w duchu, przyoblekamy Słowo Boże, przyoblekamy Słowo Boże, które w nas jest duchem i życiem, tą nowym prawem, nową zasadą. I to prawo ducha życia wzrasta i e, usuwa z nas funkcjo- e, tą spraw, sprawcze, sprawcze działanie e, tego prawa grzechu i śmierci. Jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. Ale jeśli duchem sprawy ciała umartwiacie, żyć będziecie. Żyjąc w duchu, doświadczamy działania łaski Bożej, miłości Bożej, mądrości Bożej, mocy zmartwychwstania i ta łaska Boża powoduje, że um, przestajemy żyć według ciała, według prawa grzechu i śmierci.
Chrystus w nas jest zbawieniem. Chrystus w nas jest wolnością. Chrystus jest uzdrowicielem. Chrystus jest tym, który uwalnia. Wersety czternaście, piętnaście. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Wszak nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, w którym wołamy Abba Ojcze. Moi drodzy, <clears throat> to są według mnie bardzo ważne treści. Wola nasza powinna... Mamy wolną wolę w kontekście obierania, według czego żyjemy, według którego Pana, według której rzeczywistości żyjemy, prawda? Więc jeżeli wybraliśmy Chrystusa, to Chrystus jest nowym Panem, Chrystus jest Królem, Chrystus jest zbawieniem, lekarzem, lekarstwem, Chrystus jest naszym zwycięstwem. Chrystus w nas, w nas, moi drodzy, ja zaznaczam, Chrystus Jezus w nas jest duchem życia. I kiedy poddajemy się Mu, to On nas zmienia, On nas kształtuje, wtedy możemy powiedzieć, że jesteśmy prowadzeni przez tego Ducha, przez Ducha Bożego, przez Ducha Jezusa Chrystusa, przez Ducha życia. Wtedy służymy nie według litery, według tego prawa przestarzałego, przeklętego, ale ym, tak naprawdę żyjemy w, według tego nowego prawa, które darzy życiem. Więc y, drugi do Koryntian, moi drodzy, trzy, sześć, siedem. Je, ym, tak, drugi do Koryntian, trzeci rozdział, szósty, siódmy werset, który też uzdolnił nas, może, o, może od piątego, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga. Kiedy żyjemy w Chrystusie, to ta łaska nas uzdalnia. My żyjemy w zdolności Boga, w zdolności Chrystusa Jezusa, w mocy Bożej, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Litera to jest dla ciała, moi drodzy. Litera jest swojego rodzaju prawem dla ciała. I życie według litery zabija. Więc, moi drodzy, my mamy zdolność Boga w udzielonej przez Boga nam łasce do tego, abyśmy żyli według ducha, abyśmy byli sługami nowego przymierza. Nowe przymierze to jest ten Chrystus Jezus w nas.
Więc zdolność nasza jest z Boga. Kiedy Go przyjęliśmy, kiedy gdy uwierzyliśmy, przyjęliśmy zbawienie Zbawiciela, przyjęliśmy osobę, przyjęliśmy Jego ducha i ten duch w nas jest prawem, zasadą, według której powinniśmy żyć, poddając się pod Jego panowanie, pod Jego moc, pod Jego autorytet, bo On jest królem, On jest Panem, On jest władcą i On jest naszą zdolnością do tego, abyśmy żyli nie według prawa, nie według grzechu, nie wedle litery, ale według Boga, według ducha, moi drodzy. Duch zaś ożywia. Czyli żyjąc w duchu, trwając w Chrystusie Jezusie, doświadczamy życia Boga, natury Boga. Jest to życie, które wybawia, zbawia, uzdrawia, przekształca. Teraz wersety, moi drodzy, no jeszcze dziewiąty. Jeśli bowiem służba potępienia ma chwałę, daleko więcej obfituje chwałę służba sprawiedliwości. Więc, moi drodzy, służba potępienia to jest ta służba pod prawem, pod dziesięcioro nawet przykazaniami. To wszystko jest przeklęte. Człowiek nie jest w stanie tego przestrzegać. Jest pod, jest w stanie śmierci, jest obnażony, jest grzesznikiem i próbuje się w oparciu o prawo, o literę, o wiedzę zbawić. Ale nie tędy droga. To jest służba potępienia, moi drodzy. Jest to służba śmierci wyryta literami na tablicach kamiennych. Więc, kochani, nie tędy droga. Wersety siedemnaście osiemnaście. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. My wszyscy tedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwały Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Więc, moi drodzy, Chrystus w nas jest duchem. Chrystus w nas jest Bogiem. W Chrystusie jest Ojciec. To wszystko jest w Duchu Świętym. Żyjmy w Nim, trwajmy w Nim i bądźmy zbawiani przez Jego życie. Amen.